Radio Klang.
Dzień dobry Państwu, nazywam się Dominik Kasicki i zapraszam do kolejnego odcinka pierwszej książki. Dziś moim i Państwa gościem będzie Daniel Odija, prozaik, scenarzysta komiksowy, dziennikarz i animator kultury. Dzień dobry, Danielu.
Dzień dobry, bardzo mi miło.
Mnie również jest miło, że znalazłeś czas w trakcie promocji swojej ostatniej książki pod tytułem Pusty przelot. A jesteś dopiero po spotkaniu w jednej z gdańskich bibliotek i super, że ten czas dla mnie też znalazłeś. No ale tytuł audycji zobowiązuje. Cofniemy się w takim razie w czasie do dwa tysiące pierwszego roku. Wtedy została wydana twoja pierwsza książka pod tytułem Ulica. Pewnie dla wielu jest to książka znana, została również przeniesiona na deski teatru. No a właściwie skąd pomysł, żeby opisać i to bardzo realistycznie to, co się dzieje na ulicy Długiej? Skąd pomysł na tę książkę?
No tak, tam jest faktycznie ulica Długa. Jej nazwa się wzięła właściwie, z, pasowała mi do, do pierwszego zdania, że ulica Długa wcale nie jest taka długa i nie wiadomo skąd wzięła się jej nazwa. A pomysł po prostu z obserwacji, tak? W ogóle moje pierwsze pisanie zaczęło się z obserwacji.
Mhm.
Same początki to jak jeszcze byłem nastolatkiem, to pisałem trochę fantastyki, to były moje pierwsze próby. A później zobaczyłem, że życie chyba jest ciekawsze niż jakiekolwiek urojenia.
Mhm.
I tak prawdę mówiąc, pierwszą rzecz, jaką napisałem taką mocną, obyczajową, to były dwa opowiadania. Jedno to był tryptyk, gdzie opisałem trzy pogrzeby i, i świadomość, że główny bohater za chwilę będzie ojcem.
Mhm.
I to właściwie jest opowieść z życia wzięte, bo opisałem pogrzeb mojego przyjaciela z dzieciństwa i, i miałem jakby świadomość, że się kończy y, dzieciństwo, pogrzeb babci, dziadka. Oczywiście to była narracja pierwszoosobowa, ale też dużo autobiograficznych jakby kontekstów. A później napisałem takie opowiadanie Twarze, gdzie główny bohater przygląda się twarzom mijanym na ulicach, na ulicy i, i z tych twarzy wywodzi historię życia tych osób.
Mhm.
Tych twarzy w, w tym opowiadaniu było kilkanaście i kilkanaście opowieści, krótkie opowiadanie, które kończy się zdaniem i podobno były podobne Bogu. Tak?
Mhm.
I może ta obserwacja ulicy, a można nawet na pewno obserwacja ulicy i tego, co dookoła się mnie działo, spra- sprawiło, że napisałem właśnie pierwszą powieść zatytułowaną Ulica. I to było w okresie, kiedy ja byłem jeszcze na studiach, już, już miałem córeczkę. Mieszkaliśmy z żoną w akademiku w jednym pokoju.
gdzie chłopaki za drzwiami oczywiście pili, tak.
Mhm.
Jeden pamiętam, że się spił, to z nożem biegał.
Aha.
No, takie jakieś historie były, a ja, a ja, a ja, żeby utrzymać tą małą rodzinę, to zacząłem pracować fizycznie różnie, a to przy, przy, przy roznoszeniu plakatów, a to w stoczni przy czyszczeniu tankowców, a to przy kopaniu dołów pod kable te- telefoniczne, przeprowadzki, dużo przeprowadzek nadźwigałem się i w międzyczasie pisałem opowiadanka i w międzyczasie właśnie pisałem te krótkie rozdzieliki z ulicy, yy, która się złożyła na powieść. One są bardzo krótkie.
Tak.
Niektóre mają, yy, na przykład niektóre mają stronę, niektóre dwie, a niektóre mają dwa, dwa zdania, tak?
Dokładnie, zgadza się.
Mhm. I to jakby wynikało też z moich możliwości mm, mm, życiowych, tak? Byłem zmęczony po robocie fizycznej.
Czyli na tyle, na ile byłeś w stanie napisać, czy miałeś czasu, to tyle pisałeś.
Tak, tak. Dokładnie. Łapałem każdą chwilę wieczorem czy rankiem. Starałem się utrzymać ciągłość pisania, czyli jednak codziennego. Nie zawsze to się udawało.
Mhm.
Dzięki temu, że to były krótkie rozdzieliki, to mogłem mieć tą siłę skondensowaną i zawsze wierzyłem, że, że jestem w stanie prawie całość napisać za jednym posiedzeniem. I to nie jest struktura linearna, tylko każdy ten rozdział jest jakby klocek, klockiem albo puzzlem, tak, który można było dowolnie sobie przestawiać.
Mhm.
Że ja nawet po wydruku każdy rozdział był oddzielnie wydrukowany i ja sobie na podłodze rozłożyłem i sobie tasowałem tymi roz, roz, rozdziałami.
Okej. Właściwie czytać też tak można, nie? Nie trzeba czytać po kolei, można tą książkę czytać, prawda, kawałkami.
Też tak można. Oczywiście.
Mhm.
No i, i właściwie jakby sytuacja wy, życiowa wymusiła na mnie wybór formy.
Okej.
Tak? Wybór formy. Dzięki temu tylko mogłem skończyć tę, tę książkę, bo jakbym zaczął pisać od razu długą formę, to nie starczyłoby mi sił po prostu, czasu. No, trzeba było zarabiać.
A te sytuacje z pracy, tej pracy fizycznej, jak powiedziałeś, jakby nie patrzeć, one były też inspirujące? One wpływały na to, co napisałeś?
Tak, one były inspirujące, ale w sumie y, bardziej do opowiadań, które później wydałem w Szklanej Hucie.
Okej.
Niektóre troszeczkę wcześniej niż Ulica powstały. A tu, tu główną inspiracją była i też moja y, córeczka, i, i, i ulice, po których chodziłem i na których się wychowałem też. Sny. Głównym bohaterem też są sny, bo w sumie każdy z tych bohaterów, to w tej ulicy jest wielość bohaterów, ma opisany jakiś swój sen.
Mhm. Mhm.
No ale życie, to, to co mnie obserwowało i otaczało. I, i ta obserwacja była bardzo pomocna też No w ciężkich, w, w ciężkich sytuacjach, kiedy zmęczony wracałem na przykład po, po kopaniu y, dołów pod kable telefoniczne, jeszcze wtedy, teraz to już jest internet, teraz by się pod internet no.
Tak, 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 tak. <laughs> Światłowody.
Y, to ta, i to był na przykład, i, i to był marzec, padał deszcz, było zimno, tak, i ja skostniały wracam do akademika i ten moment, kiedy pod gorącym prysznicem rozszerzają ci, skóra ci się rozszerza i, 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 i krew zaczyna buzować w tobie i się rozgrzewa, to były te momenty inspirujące do pisania, także aha, to jest ważne, to, to spostrzeżenie jest ważne, można je zapisać i dzięki zapisywaniu takich spostrzeżeń ciężka robota była łatwiejsza, tak, że wszystko, wszystko było tematem.
Mhm. Okej. Mhm.
Wszystko się stało tematem. Rozmowy między ludźmi były tematem.
Mhm.
Chyba na tym też polega notoryczne pisanie, i bo, bo uważam, że pisanie to jest właściwie maraton rozłożony na całe życie. Że jeśli stracisz tą fascynację tym, że możesz zapisać każdą sytuację życiową i każda może być inspirująca, no to zaczniesz się nudzić swoim pisaniem. No jak do tej pory nie straciłem tego, tak? Tak mam, ale widzę, że już mniej zapisuję niż kiedyś.
Okej.
No, że, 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 że nie ma czegoś takiego, że wracam z, z miasta i szybko, szybko, szybko zapisuję, bo ka- ka- każda rozmowa była ważna, tak?
Mhm.
Każdy gest człowieka, którego minąłem, był ważny. Już tego nie ma. To już... To już.
A te dialogi, bo y, właściwie sama książka jest dosyć poetycka, ale dialogi są momentami no, nawet wulgarne. Jak sobie jest taki fragment, kiedy jeden z bohaterów, y, Pokora, uczy syna, jak postępować z kobietami, no to jest tam bardzo dosadnie to opisane, powiedziane. A te dialogi, to je wymyśliłeś, czy je właśnie gdzieś usłyszałeś?
Dużo jest zasłyszanych. To akurat co Pokora mówi, to, to, to jest historia, tak, zasłyszana.
Mhm.
Niektóre są dopomyślane. Kiedyś, nie jestem pewien, czy to nie powiedział, ale przypisuje się to Markowi Hłasce, że on powiedział coś takiego jak prawdziwe zmyślenie, tak?
Aha.
Że są właśnie dwie, dwie historie z życia wzięte, a trzecia wymyślona, ale równie wiarygodna jak te, jak te dwie wcześniejsze, umieszczone w opowiadaniu czy w powieści.
Mhm.
I na takiej zasadzie też konstruowana jest ulica i, i, i właściwie każda z moich powieści. Część dialogów jest podsłuchanych, część dopomyślanych, tak? I raczej stosujących się do języka, który został zasłyszany na ulicy, tak?
Czyli, aha, czyli najpierw było coś zasłyszane, a potem <clears throat> dopisane, ale w tej samej, tak.
A, a później ten język, tak. Później leciał ten język jakby, i, jeśli chodzi o te wszystkie moje opowieści obyczajowe, tak, że, że język musi być prawdziwy, tak?
Mhm.
Język, ja jednak brałem język z ulicy i później e, tak zaczynali mówić moi bohaterowie, a już narracja jest trochę inna, nie jest, prawda, że, że nie jest taka, nazwijmy to, wulgarna i bezpośrednia.
Mhm. Zgadza się, tak.
E, raczej jest taka poetycka, no, melancholijna często.
Chociaż staram się o to, żeby pisać też jak najprościej, tak? Żeby jak najbardziej to było zrozumiałe, żeby nie komplikować czytelnikowi za bardzo życia, żeby nie musiał się tak przez ten język za bardzo przedzierać.
Co to znaczy? Bo mm, na jednym ze spotkań usłyszałem, że e, piszesz jak e, jazzman e, i ogrywasz jakiś temat. E, czy w ulicy też ogrywałeś jakiś temat? Tematy?
Przede wszystkim głównym tematem to jest ogranie ulicy, czyli życie na ulicy jakiejś takiej małej, zapo- zapomnianej, biednej raczej, gdzie dużo bezrobotnych i dużo pijaczków i, i, i trochę dziwek, tak, i, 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 yy, i trochę narkomanów.
Mhm.
Ale też na przestrzeni jednego rozdziału jest opracowywany temat, że tak jak, tak jak jest rozdział brudy i jest opisane jakieś morderstwo, to wokół niego jest klecona opowieść i, i jest w jakiś sposób, jest wulgarny mm, dialog i to jest jeden sposób opisania tego problemu, a za chwilę jest wniknięcie w umysł jednego z bohaterów, którym, które może być jakimś lirycznym koszmarem i to jest rozpisane na jeden akapit i jakby w różny sposób opisuje jeden temat, tak?
Mhm.
Jeden mały temacik y, opisany w różny sposób y, i skleja się w główny temat, jakim jest ulica. Też często mówię, że często piszę, sklejam akapit z, z, do akapitu, tak? Że cyzeluję na bieżąco małe formy, które mi się składają na opowiadania, tak?
Mhm.
Znaczy, albo na rozdziały. Ale to właśnie wynika z tego, że ta koncentracja na tych piętnastu, dziesięciu, dwudziestu zdaniach, nad którymi aktualnie e, e, pracuję, pozwala spowolnić jakoś czas, tak? Pozwala może coś więcej zrozumieć, tak? E, mm, wywołuje refleksję i dlatego, dlatego uważam, że to jest wielki dar, jaki mnie spotkał, że, że, że mogę przysiąść czasami i wpaść w ten świat spowolniony, inny, tak?
Mhm.
A jednocześnie poprzez pisanie uczę się bardziej obserwacji rzeczywistości i jestem coraz bardziej ciekawy tej rzeczywistości, relacji międzyludzkich i tym, jak ludzie wyglądają, tym, jak się zachowują. Mocno zhumanizowana jest moja w ogóle literatura. Jednak głównymi bohaterami są ludzie, tak?
Tak.
Mhm.
Ale twoje książki, yy, czy Ulica, czy następne, one nie są długie, prawda? To nie są powieści po czterysta pięćset stron, nie nabijasz tam kartek.
Mhm.
Yy, to wynika z jakiegoś szacunku do czytelnika, czy właśnie wobe-, yy, może, nie wiem, z oczekiwań wobec siebie, wobec tego, co piszesz?
Na, na pewno wynika też z moich możliwości, tak? Że, że ja piszę jednak skondensowaną e, literaturę, gdzie e, nie ma jakiegoś nadmiaru. Tak? Nie lubię lać wody. E, męczą mnie powieści, które mm, po przeczytaniu pięciuset stron widzę, że mogłyby naprawdę, mogłyby mieć dwieście, maksymalnie trzysta stron.
Mhm.
To po prostu się czuję.
Nawet jeśli ona jest w miarę dobra. I, i to, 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 to z tego wynika. Jest po prostu tyle doskonałej literatury też, że nie miałbym y, serca zabierać czytelnikowi dwudziestu godzin, skoro na przeczytanie mojej powieści, skoro może na przykład poświęcić jej cztery, mocno skondensowane i, i wyniesie z niej tyle samo, a jednocześnie y, po prostu ona może mieć taki sam, samą moc oddziaływania, tak?
Mhm. Mhm.
No ale ja prób próbowałem pisać y, mm, dłuższe rzeczy, bo moja, żo- moja żona kocha długie, długie powieści.
Tak. <laughs> I jak to wychodziło? <laughs> Te dłuższe formy jeszcze.
No, gubiłem się, gubiłem język. Nie, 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 nie byłem w stanie stworzyć takiego języka, który by tą dłuższą sprawę utrzymał.
Mhm.
To wychodzi z takiego założenia, że jednak każda moja książka troszeczkę inaczej jest napisana. Tak? Troszeczkę szukam innej narracji, innego języka, innego składania zdań.
Bawisz się tym językiem? Bo właśnie każda książka jest inna. Tak.
Tak, ba- ba- bawię się tym językiem, a jednocześnie język kreuje rzeczywistość literacką.
Mhm.
W zależności od wyboru języka masz taką, a nie inną rzeczywistość. I, i, i stąd ten wymóg. I ciężko... No wiesz, gdybym, gdybym ja pisał cały czas jednym językiem, to może bym w końcu napisał te pięćset stron, tak? Bo już bym miał tak wyćwiczony tam tą jedną formę językową, tylko że to, to mnie nudzi, tak?
Mhm.
Oczywiście to też jest może błąd, bo może bym doszedł w pewnym momencie do doskonałości takiej, że... Ale to bym się wtedy popisywał tą swoją doskonałością. I to widać chociażby, na przykład bardzo wiele osób lubi moją powieść Niech to nie będzie sen, gdzie jest, gdzie jest dużo opisów, ona jest bardzo liryczna i dużo zdań wielokrotnie złożonych. I to jest w sumie ładna powieść, tak? Pięć rozdziałów długich. Ona płynie. No i... Ale ja uważam, że troszeczkę mimo wszystko jest przegadana, tak?
Mhm.
No.
Mhm.
I to, to po co mam kontynuować te, tego rodzaju język, jak mogę spróbować innego, tak?
Możesz spróbować innego, tak, i zobaczyć, jak się czujesz czymś innym, tak?
Tak.
A może to będzie ta forma, a jeśli nie, to znowu kolejna.
Tak. Tak. Tak, tak.
No.
I no i mam to szczęście, że jednak te książki są wydawane, mimo że każda jest troszeczkę inaczej napisana, tak?
Tak.
To, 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 to też jest jakiś taki łut szczęścia, że...
No, za każdym razem można się spodziewać czegoś innego.
No.
Nie wiadomo do końca czego.
Tak, tak, tak. Ja w ogóle chciałbym się też w gatunkach różnych sprawdzić, ale no nie, wy, nie na razie nie, nie wyszedł mi kryminał żaden czy horror, ale chciałbym się sprawdzić. To tak, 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 jak, tak jak to robił Polański w, z, i robi ze swoimi filmami, tak? A tu horror, a to jakaś przygodówka, a to jakiś kryminał, a to jakaś obyczajówka, tak? To też chciałbym, wolę, wolę takie, być takim pisarzem niż, niż pisarzem jednej książki, którą po prostu się przecina na poszczególne powieści. No.
No, kryminału nie napisałeś, a o czym jeszcze nie napisałeś, abyś chciał?
No wiesz co, ja bym chciał horror w sumie napisać. Ja teraz, ja teraz piszę jakiś taki horror fantasy, ale to jest po prostu ucieczka i to jest takie wymyślenie sobie awatara, żeby odpocząć.
Aha.
Ja y, po prostu odpoczywam. Po, od, od świąt sobie to piszę i widzę, że muszę to skończyć, bo, bo już mam inny pomysł, trzeba go to teraz skończyć.
Mhm.
To, to na razie chcę skończyć, bo to powstaje jakiś taki cykl, wykreowałem sobie nowego bohatera, którego w takiej popkulturze nie, nie widziałem. No i mam oczywiście pomysły na inne rzeczy, ale nigdy, nigdy ich nie zdradzam, bo, bo tracę energię wtedy. Raz wypowiedziany pomysł to już jest jakby sprzedany światu i już wtedy nie ma takiego...
Mhm. Się wyczerpuje.
Tak, no nie ma takiego kopniaka, żeby usiąść i go zrealizować. No.
Mhm. A dopóki to jest w tobie jeszcze, to... to...
Mhm.
No okej. Ja to doskonale rozumiem.
Dokładnie.
Myślę, że to doskonale rozumiem.
No.
<laughs>
No, skumulowana energia, dopiero jak coś jest napisane, można wtedy pokazać i, i wiesz, nie jest problem, jak to jest krótkie opowiadanie czy nowelka, a problem jak, jak ja piszę od początku do końca powieść, nikomu nie pokazuję, a później ta powieść okazuje się, poświęciłem jej półtora roku czy rok, a ona okazuje się klęską, tak? Czy na przykład trzy lata i mam sagę w szufladzie, która nigdy nie ujrzy światła dziennego, tak? A trzy lata pisania i to, i to...
No i co wtedy robisz?
No nic, no ubolewam, <laughs> ubolewam, nie mam siły już wracać na razie do tego, bo mam dużo innych pomysłów, po prostu zabieram się za następną rzecz, no.
Mhm. Mhm.
Po prostu wiem, jak nie pisać.
Okej. No to też jest właściwie ważne, tak?
<laughs> Tak, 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 tak.
<laughs> Wiem, czego nie chcę, bo czego nie, nie potrafię, a co mogę innego zrobić w tym czasie, tak?
Tak, tak, tak. Poznać swoje ograniczenia i, i nie można być w, w każdej formie dobrym.
No właśnie, tak. No.
Mhm.
Co się zaczęło po ulicy u ciebie? Po pierwszej książce?
No wszystko się zaczęło. Się zaczęło, się zaczęła nalepka pisarz, bo ja też miałem to szczęście, że ja wysłałem ten maszynopis do Andrzeja Stasiuka i Moniki Schneiderman, kiedy dopiero się zaczynało wydawnictwo Czarne.
Mhm.
I to była pra...
Czyli dwadzieścia lat temu.
Tak, i to była pierwsza książka wydana przez wydawnictwo Czarne z maszynopisu, tak z ulicy, faktycznie, wysłana z ulicy, bo oni wcześniej, wcześniej wydali Andrzeja Stasiuka, ale to, to było jego wydawnictwo, no i chyba Krzysztofa Vargę, ale to był ich już znajomy, tak?
Aha. Jasne. Mhm.
A tutaj ktoś to wysłał, jest maszynopis. No i ja pamiętam, że pracowałem wtedy, sprzedawałem jakieś maszyny budowlane, jakieś takie stopy ubijające i tak dalej i byłem uczony, że jak wysyłano ofertę, to trzeba zadzwonić, czy oferta doszła. I po dwóch, trzech tygodniach zadzwoniłem do wydawnictwa Czarne, przerażony, że odbierze Andrzej Stasiuk. Na szczęście odebrała Monika Schneiderman.
Z budki telefonicznej, bo to, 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 to z budki.
No tak, to były inne czasy zupełnie, tak.
Tak. Wysyłało się kopertą, tak, maszynopis. I, i Monika odebrała i mówi tak, y, y, leży na naszym biurku two, twoja powieść, ale y, przypomnij mi, jak się nazywasz, tak, gdzie mieszkasz i tak dalej. No, Daniel Odija, wtedy w Gdańsku mieszkałem, tam na górce podałem adres.
Mhm.
I za cztery dni dostałem y, kartkę z motylkami, otworzyłem ją i to było właśnie od wydawnictwa Czarnego.
Mhm.
Twoja książka jest okej, chcemy ją wydać.
Super.
Oczywiście kartkę mam po dzień dzisiejszy.
No tak.
I, y, i co się okazało? Później mi Monika się przyznała po jakichś dwóch latach, że gdybym nie zadzwonił, to oni mogli, to oni by nie wydali tej książki, bo zgubili kopertę z moimi y, namiarami.
Dlatego pytali, przypomnij, kim jesteś.
Tak, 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 dokładnie.
<laughs>
I, y, i czyli trzeba pomóc szczęściu. No i faktycznie wydali tą ulicę, miałem niesamowite spotkanie promocyjne w, w centrum Gdańska, był Latający Holender, taka, taki klub, tak.
Mhm, tak.
Tam moi kumple i, i, i przyjaciele przyszli, y, dużo osób. Andrzej Stasiuk prowadził to spotkanie, namaścił mnie, powiedział kilka wywiadów do różnych ważnych gazet, że, że to jest nowy talent. Później mi wydali Tartak, który był nominowany do Nike. No i to były też tłumaczenia. No i to się zaczęło, czyli tak, taki mocny strzał, tak, mocny strzał. No i no myślę, że nie, mam nadzieję, że nie rozmieniłem tego na drobne, no bo cały czas, cały czas piszę, cały czas próbuję.
Dobrze, że dopomogłeś szczęściu i tę budkę znalazłeś telefoniczną, <laughs> żeby zadzwonić.
Tak, tak. No, no i że zadzwoniłem do nich, tak, no. Fantastyczna przygoda, taka trochę kopciuszek, tak, no.
Ciekawe, czy to była jedna z tych budek, pod które wcześniej kładłeś kable.
<laughs> Nie, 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 nie. To było w centrum, a tam kopałem w Nowym Porcie. <laughs>
<laughs> Okej.
No, no.
<laughs> Ale dobrze, że była. Ktoś tam kable położył.
Tak, tak.
<laughs> Okej, dzięki, super to jest. A, a właśnie, a z kolei twoja ostatnia książka y, też dosyć duży już ma oddźwięk, już nominowana do, y, w kilku plebiscytach. Tak płynnie przejdę do y, Pustego przelotu.
Mhm. Mhm. Mhm, mhm, mhm.
Y, o czym jest ta książka? Czy możesz nam opowiedzieć, nie zdradzając fabuły?
Tak, tak.
<laughs>
No tak, no to jest w sumie książka o szaleństwie, tak? Młodszy brat obserwuje starszego, który pogrąża się w obłędzie. Kameralna opowieść, gdzie jest pokazana relacja między tymi braćmi i, i matką. Próba poradzenia sobie z problemem zapadania w, w szaleństwo i, i w utratę umysłu w jakiś sposób.
Próba zauważenia tego, w jaki sposób ludzie chorzy psychicznie są wykluczani ze społeczeństwa.
Mhm.
Prostym językiem napisana pierwszoosobowa narracja, chyba najbardziej klarowno popro- klarownie poprowadzona z moich powieści. No i widzę, że, że, że ma taki oddźwięk, że, że ludzie mocno się utożsamiają z tą książką, tak? Że zwierzają mi się z, ze swoich, z takich sytuacji, kiedy sami muszą się, przypuśćmy, opiekować jakąś osobą chorą, to nie musi być osoba chora psychicznie. No, te pierwsze spotkania mam wyjątkowe. Nie, nie miałem takich spotkań z innymi książkami, gdzie poważne rozmowy następują na temat w ogóle naszej egzystencji i na temat tego, jak sobie radzimy z, z ciężkimi sprawami.
Mhm.
Nie jest to dołująca jakaś rzecz, mam, mam nadzieję. Niektórzy mówią, że to jest opowieść słodko-gorzka jakaś, taka, czy taki komediodramat. No ale temat jest poważny, yy, napisany skondensowanym językiem. Yy, yy, musiałem wyjaśnić kilka yy, spraw, które mnie trapiły od, od, od wielu lat.
Mhm.
Yy, poczułem ulgę po tej książce. Yy, mam nadzieję, że, yy, że jakby pewne, pewne sytuacje sobie poukładałem, tak? Ważna rzecz w, w tym, co robię. No i na pewno to nie jest pisana rzecz o szaleństwie z papieru, tak? To nie jest papier przepisywany na papier, tylko w jakiś sposób zaobserwowana, doświadczona, przemyślana, przeżyta, yy, przetrawiona i, i, i podana, mam nadzieję, w na, w na tyle przystępnej formie, że, że każdy jest w stanie to przeczytać, tak?
Mhm.
To, że, że nie musi być wytrawny czytelnik, nie musi być wytrawny czytelnik. Może być to czytelnik, który, który mało czyta albo w ogóle innego rodzaju literaturę, tak?
A zapytam jeszcze o pewną scenę z tej książki. A chodzi mi konkretnie o scenę, kiedy mm, ta dwójka bohaterów jeszcze jako dzieci widzą, czy spotykają zbiega z więzienia. No i miałem wrażenie, że gdzieś już o tym słyszałem. To jest, czy to jest sytuacja, która wydarzyła się naprawdę, czy to było wymyślone?
W Pustym przelocie jest taka sytuacja, tak?
Tak, tak.
I to zdarzyło się naprawdę. Ja raczej jej nie opowiadam, a może... Nie wiem, czy ja czasem gdzieś nie zapisałem jej, ale w ulicy tego nie ma, prawda? Nie ma tego, nie.
Nie, to się pojawiło na warsztatach i to parę lat temu już.
Na warsztatach.
<laughs>
A, czyli mogłem to powiedzieć, a mogłem to opowiedzieć. I, i nawet ja wam chyba wtedy mówiłem, że muszę to napisać, muszę to, tą sytuację chyba zapisać, tak.
I teraz tak. No właśnie, dlatego miałem wrażenie, że skądś to znam.
Tak.
<laughs>
Tak, tak. Tak, prawdziwa sytuacja.
Ale mm, ona była bardzo zakopana. Ona się właśnie wtedy na warsztatach z, jakoś odkopała.
Mhm.
I chyba nawet wam to zaznaczyłem faktycznie, że, że ona była takie jakby, przypomniała się w jakimś tam przebłysku, czyli ukrywałem, podświadomość ukrywała, tak?
Tak.
Jednak jakieś takie niebezpieczne przeżycie. No, czyli udało się, czyli, czyli wa- warsztaty z wami bardzo dużo mi dały.
A jest też taka scena z wchodzeniem z plecakiem pełnym alkoholu po kratach akademika. <laughs> Pytam o to, ponieważ mam podobne doświadczenia z wchodzeniem po rusztowaniu do akademika i tak to też prawdziwe?
No tak. No tak, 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 to, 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 to trzeba przeżyć, żeby... <laughs> Znaczy nie, no można zaobserwować te, tak, ale tak, to, to, to jest prawdziwe.
Mhm.
Dużo, dużo jest prawdy w, w Pustym Przelocie, tak jak też w moich książkach innych, tylko teraz zależy w jakim, w jakiej kolejności, w jaki sposób one są przedstawione, poukładane i w jaką społeczność to rzucisz i jaką rodzinę wymyślisz i, i, i można zmieniać relacje międzyosobowe, a takie anegdotyczne sprawy to, to, to jest esencja, tak, że one uwiarygadniają całą narrację, tak.
Mhm. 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 W takim razie nie zapytam się ciebie, co się dzieje nowego pisarsko u ciebie, bo już powiedziałeś, że nie zdradzisz, póki to nie zostanie <laughs> skończone i ewentualnie wydane.
Tak, nie zdradzam, tak.
No ale właśnie, a co robisz, kiedy już zakończysz ten pisarski amok, który trwa po kilka, kilkanaście godzin pewnie dziennie, przez kilka miesięcy?
No tak, akurat w Pustym Przelocie tak przy przelocie było przy, przy pisaniu.
Mhm.
Czasami to jest po prostu, no staram się utrzymywać codzienne pisanie, nie, nie zawsze to się udaje.
Czy nie odkładasz, piszesz dalej, tylko no.
Tak, tak, no jest od razu następny pomysł jest, tak.
Okej.
Powiem ci, że no, od tych dwudziestu lat nie ma za bardzo odpoczynku od pisania, bo, bo jestem nałogowcem pisania. To zawsze są notatki. U, umiem pisać w nocy po ciemku, z zamkniętymi oczami, tak, żeby zanotować.
Mhm. O proszę.
To, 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 to zawsze to robiłem, no bo po co budzić yy, Iwonę, która leży obok i włączać światło. I tak to jest. A jak, a jak mam jakąś przerwę tygodniową od pisania, bo zdarza się to, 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 to zaczynam mieć wyrzuty sumienia, że ojejku, przecież, przecież głowę mi rozwalają pomysły.
Mhm.
Żeby poczuć całkowity smak tego przeżywania naszego życia, to ja muszę coś popisać. No i tak, tak to brzmi.
Mhm.
No. No, ciekawy nałóg, ciekawy nałóg. Czasami uwielbiam ten nałóg, czasami go przeklinam, bo, bo to, to nie jest takie życie us- może to jest życie usłane różami. Czasami można na kolec tak się wpierdzielić, że <laughs> no, no, no w ten sposób, tak.
Mhm. Aha, <laughs> w ten sposób.
No, ale, ale, ale prze, prze, przeciekawe. Na pewno poszerza postrzeganie rzeczywistości i, i samego siebie i innych.
Mhm.
A tak zmierzając ku końcowi, e, chciałbym jeszcze zapytać e, o rady, rady dla początkujących pisarzy. Czy coś mógłbyś nam powiedzieć tym osobom, które są przed?
No wiadomo, dobrymi radami, tak. Na pewno krótkie, jeśli miałem doradzić, krótkie, skondensowane formy, przynajmniej na początek, bo jesteśmy w stanie je skończyć, tak? I później można je pozlepiać w większą całość. Nie zabierać się od razu do pisania pięciu stron, pięciusetstronicowej sagi, bo, bo może nam star- nie starczyć czasu i sił, i energii.
Mhm.
No i raczej próbować pisać to, na czym się znamy. Tak uważam. Jeśli, jeśli chcemy pisać literaturę obyczajową, raczej obserwować nasze życie i naszych znajomych i zastanowić się, czy nie, nie wymyślać sobie y, życia żebraków, tak, na przykład, jeśli, jeśli tego nie doświadczyliśmy.
Mhm. Mhm.
A jeśli chcemy pisać jakąś literaturę fantasy czy coś, to jeśli, to, jeśli się znamy na bestiariuszu, nie wiem, japońskim czy, czy słowiańskim, to z tego korzystajmy, tak? Korzystajmy z wiedzy, jaką mamy. Jeśli jesteś dentystą i chcesz napisać obyczajówkę, to pisz, kurde, o klientach w na, na fotelu dentystycznym. Zacznij, zacząć od tego, od tego.
Czyli od tego, co znamy, co mamy wokół siebie.
Dokładnie.
Mhm.
Dokładnie, dokładnie.
Okej, w takim razie wysłuchujmy opowieści innych, obserwujmy, doświadczajmy i tym akcentem będziemy kończyć naszą rozmowę. Danielu, bardzo Ci dziękuję.
To ja ci dziękuję, Dominik. No, wielkie dzięki.
Naszych słuchaczy zapraszamy do zapoznania się z książkami Daniela, kto jeszcze nie czytał. Zachęcamy do ulicy i zachęcamy do pustego przelotu. Dziękuję.
Dzięki.
Radio Klang.